Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Cichy. No a dzisiaj pierwszy odcinek z takiego przeglądu aktualizacji większego. Aktualizacja na PC była bodajże ponad 130 giga. To jest <laughs> wow. I wszyscy myśleli, że zmieni Warzone na lepsze, a tak naprawdę zostało po staremu. No ale do tego szerzej zaraz przejdziemy. Jeśli chodzi o bronię, no to na przykład Krig 6 został mu poprawiony, zmniejszony, zaznaczam, recoil, więc teraz się naprawdę zdecydowanie przyjemniej tą broń kontroluje. Groza, która według mnie może być w przyszłości nową metą, bardzo OP bronią, zwiększono jej dodatkowo jeszcze obrażenia na dalszym dystansie, które nie wiem po co. No ale może zamiast nerfić Fara chcą zbuffować inne bronie, by się meta wyrównała. Dla mnie trochę głupie, no ale okej. Milano, podobnie jak w Grozie, zwiększono jej obrażenia na dalszych dystansach, dodatkowo zmniejszono ADS, a także przejście z biegu do strzału. W broni KSP zwiększono prędkość pocisków o 45 metrów na sekundę, czyli dosyć sporo, i zmniejszono o 13 metrów na sekundę przerwy między pojedynczymi strzałami, między burstami. Będę musiał przetestować naprawdę KSP teraz, ponieważ z najgorszego PM-a bądź co bądź może to się przerodzić w naprawdę fajną i grywalną rzecz. AK-74 dostało nerfa. I szczerze nie wiem po co, ponieważ no dobra, prędkość kul była spoko, zmniejszono ją teraz o 117 metrów na sekundę, no i zwiększono recoil. Jakby jeszcze poprawili time to kill, byłoby gites, no ale w takiej sytuacji AK do odstawienia, nie opłaca się w ogóle grać tą bronią. Zresztą to samo spotkało LC-10, które nie było nigdy metą, no a po nerfie, gdzie zmniejszono damage i tym samym time to kill, już w ogóle jest bezużyteczna. Niestety, bo bardzo przyjemnie mi się nią grało. Mac 10 można powiedzieć, że dostał minimalnego buffa do recoila, ponieważ recoil jest obecnie minimalnie mniejszy, no i łatwiejszy w kontroli odrzutu. Nieco inaczej trzeba się go nauczyć, ale myślę, że bardziej pod buffa to podpasować mogę, niżeli pod nerfa. Stoner także dostał nerfa, ma teraz spadek obrażeń po 38 metrach. Według mnie naprawdę zasłużony nerf, ponieważ ta broń była po prostu za OP. A że nikt nią nie grał, no to jedynie z tego powodu, że AUG był w mecie, był no przekozak w porównaniu z innymi brońmi na średni bądź daleki dystans, full auto. Pistolety takie jak Magnum czy 1911 Akimbo dostały buffa. W 1911 zwiększono ADS, przepraszam, zmniejszono ADS o 25 sekund, a w Akimbo nieznacznie zmieniono rozrzut śrutu, jeżeli chodzi o Magnum, więc są teraz celniejsze. Przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, albo właściwie już teraz zdecydowanie nie lubią. AUGA i FFR-a. FFR Zaraz do tego przejdziemy, co tam się odwaliło w głowach pracowników Activision, to ja nie mam pojęcia, ale AUG został znerfiony. Ma nieco większy odrzut i za co? Liczy się na coś jeszcze, że damage time to kill mu zmniejszą? Nie. To zostaje. Tylko odrzut nieco większy ma, chociaż naprawdę minimalnie i tego się praktycznie nie odczuwa. Więc AUG można powiedzieć, że bez zmian. Z jednej strony chciałbym powiedzieć to samo, że FFAR został bez zmian, z drugiej strony jednak, kurczę, zbuffowali go. FFAR dostał buffa do prędkości pocisków z 625 na 705 milisekund. Tragedia jak dla mnie, naprawdę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie obecnie o FFAR-ze i o jego buffie. Dodatkowo naprawiono także błędy występujące na Xboxie z Dev Errorem 6634. Płytki pancerza od teraz powinny się także pojawiać na dosłownie każdej lokacji, co najmniej jedna, a nie tak jak było na początku właściwie wyjścia gry w pierwszych sezonach, że na niektórych mapach się, w sensie niektórych lokacjach przez całą można było ją przelutować i nic się nie działo. To samo od około 2 miesięcy w Warzone powróciło. Całe szczęście to naprawili. Na Wyspie Odrodzenia nie można już chodzić w tekstury. Bardzo fajnie, bo często ginąłem od ludzi bagujących się w teksturach bądź pod mapą. Zmiany oznaczenia obiektów. Do końca nie wiem, na czym to polega. Po prostu chcę was poinformować, że to oznaczenie obiektów teraz nieco inaczej wygląda. Sam będę musiał się jeszcze temu przyjrzeć. Natomiast w grabieży można wyrzucać od dzisiaj samą reanimację. Dodatkowo chciałbym przypomnieć wam, właściwie was poinformować, jeśli ktoś nie wie, że od dzisiaj można zaawansowane BSP kupić w trybie grabieży, a RCXD znane z Cold War'a bądź mapki Wyspy Odrodzenia pojawiło się w sklepie w Warzone. Może to być taki mały game changer jak dla mnie. Dostaliśmy także nowy zestaw i nowego operatora. A skórka Alpha do operatora Wolf. No i chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że operatorów, tak. Oprócz Wolfa zmiany także w operatorach, w zakładce operatorów były. I co? I co? Znerfili, znerfili Rose, znerfili Rose. Tak, nie będzie matowej Rose. Nie. Naprawili wyzwanie za skórkę chyba z Cold War'a, jakiś tam skin Bakera, Bakera, no mniejsza o to. Bo nikogo to nie interesuje. Weźcie Activision, znerfcie tym Rose po sprawie. Sprawa do zapomnienia, wszyscy szczęśliwi, gracze szczęśliwi, wy szczęśliwi. I kropka. Mówił do was Cichy, do następnego i cześć.
You serious?
To mam dla was suchara, taki, nie wiem, element humorystyczny. Jeśli kogoś mój suchar rozbawi, będzie fajnie. Jak nie, to nie wiem. No to zaczynajmy. Normalnie ludzie chodzą na fitness. A gdzie chodzą gówna? Na shitness.